W Polsce do niedawna wszyscy traktowali Zachód jak jedną całość i to jest strasznie zabawne, obserwując ich teraz, jak oni odkrywają, że Ameryka to taki ultrawolnorynkowy kraj trzeciego świata, tylko że z forsą, przynajmniej w niektórych łapskach, a cywilizowany Zachód to Europa Zachodnia, to i tak jest zabawne, jak ludzie to odkrywają. Ale w ramach Europy Zachodniej są jeszcze podziały ciekawe i nie wiem, czy zauważyliście, na pewno zauważyliście, ale może pewnie nie wiecie dlaczego, to wam to wyjaśnię. Dlaczego niektórzy euroliderzy w Trumpa walą dosyć mocno, a niektórzy się z nim no, tak niańczą, tak się z nim certolą. Mają ciągle nadzieję, że Trump się jeszcze odwinie ku normalności. Zresztą ten podział widoczny jest wszędzie, tak? Ludzie, którzy są zaniepokojeni działalnością Trumpa, są tutaj na przykład mają albo nadzieję, że on się jeszcze odwinie, albo uważają, że Trump już tyle nagrandził, że trzeba go spuścić w kiblu. I na przykład Michał Waliszewski, Donald Tusk, wszędzie, gdzie tylko spojrzycie, są te dwie postawy. Michał Waliszewski na przykład w ramach Forum Zachód uważa, że Trump zostanie zagoniony do łóżeczka i dostanie zdziecinniały staruch smoczka do japy i o wszystkim decydować będzie Marco Rubio, ewentualnie J.D. Vance czy Ted Cruz i jakoś tam się da to jeszcze okiełznać. A niektórzy uważają, że się nie da już tego okiełznać i że należy robić tak, że Europa robi wszystko sama i nie liczy na amerykaństwo. Coś takiego. Więc jak ja uważam i na przykład w rządzie, tak jak Waliszewski uważa, no ta rdzeń rządu, czyli Tusk, Sikorski, oni się certolą z Trumpem, ciągle pokazują, że no, czujemy się sojusznikami, tylko ten sojusz taki trochę dziwny robi i tak dalej. Albo tak jak Czarzasty, nie zamierzają się certolić z Trumpizną. Więc tak to mniej więcej wygląda. Także kolejna rzecz jest taka, że kraje poszczególne europejskie tutaj wykazują też te dwie postawy, ich rządy. I na przykład nawet Mette Frederiksen, premier Danii, Dania, która została spostponowana przez Amerykanów dosyć mocno, tak? Duńczycy wysłali aż 52 żołnierzy, znaczy wysłali znacznie więcej żołnierzy, ale 52 żołnierzy zginęło, pomagając w misji w Iraku i Afganistanie, misjach, a Amerykanie są skurwysynami, bo nie umieją się odwdzięczyć właściwie. I nawet po takich nieprzyjemnych zdarzeniach i tej sprawie grenlandzkiej właśnie, Mette Frederiksen raczej mówi, że Europa wytrzymała te naciski ze strony Trumpa, ale nie potępia Trumpa jakoś bardzo, bardzo mocno, tylko po prostu nie chciała się z nim widzieć w Davos. Została w Kopenhadze. Kolejna rzecz to na przykład tak, ten Tusk uważa, że może Polska by nie mogła, Polacy by nie dali rady z tym nagłym przejściem na antyamerykaństwo. Mogłoby tak być. Co? Adrian Zandberg dokonał interwencji w sprawie skandalicznych warunków pracy w Dino. Efekt Dino zapewnia teraz godne warunki pracy pracownikom. Jeśli to prawda, to się cieszę. To byłoby pierwsze osiągnięcie Adriana Zandberga kiedykolwiek, gdziekolwiek, bo dotychczas nigdy nie robił niczego poza pielęgnowaniem swojego ego. No dobra, w każdym razie, ale jeśli to prawda, to bardzo się z tego powodu cieszę. Natomiast zobaczcie, premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer mają ciągle taką ochotę troszeczkę tego Trumpa poniańczyć, żeby Trump nie był taki zły i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi, nie? Podobną postawę widzimy też właściwie u Friedricha Merza. Friedrich Merz potępia Trumpa ostrzej niż Keir Starmer, ale też stara się nie rozdrażnić go za bardzo. Widać u Friedricha Merza chęć nawiązania do polityki francuskiej, żeby Europa była samowystarczalna, nawet w broni nuklearnej. Zresztą Francja już od czasów de Gaulle'a właściwie przez cały czas uważała, że należy być samowystarczalnym i nie oglądać się na amerykaństwo. Na chwilę odmienił to Sarkozy, ale w zasadzie potem wróciło do ustawień fabrycznych i bardzo dobrze. Więc Francuzi się właściwie nigdy z amerykaństwem nie szczypią, tak? Macron mówi, że wolimy szacunek niż szantaże. Jest wprost mówienie, że Trump robi głupie, niemądre, złe rzeczy i że trzeba się odciąć od amerykaństwa. I tu jest duży, podobnie jest Pedro Sanchez, dla którego to, co wyprawia Trump w sprawie ludzi pochodzenia meksykańskiego, w ogóle latynoamerykańskiego, którzy dzielą język z Hiszpanami i którzy oczekują w Hiszpanii pomocy i dostają ją. Pedro Sanchez patrzy na Trumpa przede wszystkim jako głośnego, bezczelnego rasistę.
I Hiszpania dostała trochę od Stanów Zjednoczonych za to. Dlatego nic dziwnego, że właśnie Pedro Sanchez i Emmanuel Macron to właśnie ci zdecydowali się liderzy, żeby ograniczyć trochę wpływy amerykańskiej i przy okazji też rosyjskiej propagandy, przez to, że do social mediów będą dopiero 16-latkowie mogli mieć dostęp. To jest mądra, mądra sprawa. Mamy tutaj też kwestię wojny kulturowej amerykaństwa i anglosastwa z romańskością. Więc to też jest ciekawe, że ludzie romańskiego pochodzenia uważają, że kraje romańskie. Polanek, co ty hałasujesz? Chodź tu, Polanek. Chodź, Polanek. <laughs> I że ludzie pochodzenia, właśnie ludzie w krajach romańskich są bardziej sceptyczni wobec tego liderstwa amerykańskiego w świecie, jankeskiego. No gringo nigdy nie kojarzyli się pozytywnie ludziom romańskim, więc tu nie ma żadnej niespodzianki, tak? Dla nich Ameryka to przede wszystkim głośne japy, rasizm przeciwko Latynosom, przeciwko czarnym, ale przede wszystkim przeciwko Latynosom, pouczanie wszystkich, a tak naprawdę Ameryka to przecież jest korupcja, złe, niezdrowe jedzenie, jak to jest, żyć dla pracy, tak, nie pracować, żeby żyć, tylko żyć, by pracować, czyli wszystko na głowie. Ameryka dla Rzymian, Madrytczyków czy Paryżan, Ameryka to jest generalnie takie gówno życie. Gówno życie, więc oni po prostu nie lubią Ameryki. Nawet Giorgia Meloni, która, przepraszam, tylko wypuszczę Polankę, bo tutaj kwili, że chce wyjść. Polanek, wypuszczę cię, poczekaj. No dobrze, dobrze, tu masz. Poczekaj, no. No i nawet Giorgia Meloni, która wiele poglądów ma wspólnych z Trumpem, która sama jest mocno prawicowa i która do sprawy Grenlandii była po stronie Trumpa, to Giorgia Meloni powiedziała, że no jeżeli NATO, tak jak mówi Trump, jeżeli NATO nic nie oznaczy bez Stanów Zjednoczonych, to słuchajcie, no to dobra, to zajmiemy wszystkie bazy amerykańskie i Zajmiemy wszystkie bazy amerykańskie i po prostu, nie wiem, rozpieprzymy McDonaldy i przejmiemy McDonaldy, znacjonalizujemy. <laughs> Ja bym chciał, żeby Włosi coś takiego zrobili, żeby amerykaństwo się zesrało. To by było super. No. Także to jest ciekawa sprawa, że więc tutaj mamy też tą wojenkę kulturową romańsko-anglosaską. Narody takie jak, kraje takie jak Dania, Wielka Brytania czy Niemcy, one nigdy nie będą tak krytyczne wobec Jankesów jak narody typu, znaczy narody romańskie, dlatego że po prostu no Trump jest, to jest ciekawe, o Trumpie się ciągle mówi, że on jest Niemcem. Ja wiem, że w Polsce bycie Niemcem to jest ten, ale Trump właściwie Niemcem to właściwie nie jest, bo on jest potomkiem niemieckiego emigranta, jest synem German American. Fred Trump chyba już po niemiecku nie mówił nawet. Natomiast Trump jest Szkotem, jest wpół Szkotem. Jego matka była nie Amerykanką szkockiego pochodzenia, tylko Szkotką. Nawet religia z domu Trumpa jest Presbyterianism. On jest Presbyterian, to znaczy kalwinista typu szkockiego. No, kalwinista typu szkockiego, czyli Kirk tak zwany. Czyli Trump ma religię po mamie Szkotce, więc on jest pół Szkotem, a się dostaje Niemcom. Gdzie jego ojciec Fred był German American. Może o to chodzi, że ojciec Trumpa był przemocowcem trochę i tyranem domowym i przez to zapił się i zabił starszy brat Trumpa. Dlatego Trump nie pije. Żre w McDonaldzie codziennie, ale nie pije. Może żre w McDonaldzie, bo Mac w nazwie, czyli też Szkot, tak jak mama. To jest ciekawe, że Trump, wszyscy mówią o Trumpie, a tak jakby nic o nim nie powiedzieli, bo nikt nie dostrzegł, że on ma matkę Szkotkę. Dlaczego on nie ma lepszych relacji z Wielką Brytanią z tego powodu? No właśnie, powinien mieć. To byłby świetny atut. I wydawało się w pierwszej kadencji, że może tak. Pierwsze spotkanie to było, jak został prezydentem, był z premier Wielkiej Brytanii Theresa May, córką pastora anglikańskiego. Może anglikanizm i presbyterianizm nie za bardzo.
Trudno powiedzieć. Tak, no dla Polaków to mogło być za duży mindfuck, nie? Żeby tak od razu pokazać amerykaństwo, jak w swojej krasie. Amerykanie zawsze byli imperialistami, a jednocześnie byli państwem prawa. Po prostu niestety zostało im tylko to pierwsze. Nikt nie wierzy w przemianę Trumpa, ale jeżeli jest osobą decyzyjną, to zachowują się jak młodzi ludzie wobec starego zgreda, czyli żeby nie... No tak, trochę tak. Znaczy, że taktyka PSL trochę liże dupy, postkomuchy walą ostro, a główny nurt w centrum Tusk Sikorski ostrożnie, by nie przesadzić w obie strony. No tak, trochę tak. Pracownicy Dino pracowali w 8 stopniach, bo Janusze z Dino oszczędzali na ogrzewanie. Mhm. No kotek, Polanka weszła, chciała wejść, a potem chciała od razu wyjść, więc kapryśna. No, tym razem tutaj nie krążyła. Chyba z powrotem zacznę chodzić do kościoła, modlić się o mądrość dla Trumpa. <laughs> No. Pozdrawiam. O, dla relaksu będę prowadził najnowszy autobus elektryczny? Dla relaksu? Polanka jest ona, ale mówimy na nią Polanek, tak jak na lisie mówimy lisieł. Dla jaj po prostu. Ostatnio pomału rezygnuję z amerykańskich aplikacji rozwiązań. No to i bardzo dobrze. Są europejskie odpowiedniki, ale mało znane, zgadza się. Trump podlizuje się bardzo katolikom. Po przeżycie zamachu dziękował Matce Boskiej. No tak. <laughs> No bo on chce być totalitarnym dyktatorem, a Kościół katolicki jest dyktaturą, więc w sumie ma to sens. Trumpa PDF-a nie będzie na jesień po wyborach Senatu. No mam nadzieję. Mam nadzieję, że ambasadorek, ten mały Żydek tam z Waszyngtonu będzie przepraszał Polaków. Mam nadzieję. Ja mam nadzieję, że Rose oczywiście, Rose, tak. <laughs> No, są fajni Żydzi i są niefajni Żydzi. Amerykańscy to bywają bardzo aroganccy. No, bo Trump to Janusz zawsze się będzie podlizywał, by wycyckać z frajerów jak najwięcej. No, w sumie tak. Nie wierzę w impeachment. Wiadomo, to by było najlepsze rozwiązanie, ale miałem wrażenie, że za bardzo się go boją. Trudno powiedzieć, trudno powiedzieć. Wszystko zależy od tego, czy lud będzie na nim stał. Jest rozłam w MAGA, który jest faktem, więc być może lud niewystarczająco już wspiera Trumpa, żeby się go było można bać tak bardzo.
No, więc myślę, że warto zwrócić uwagę właśnie, dlaczego niektórzy liderzy, tutaj jest sprawa kulturowa, jak bardzo daleko jesteś od kultury amerykańskiej. Włosi, Hiszpanie i Francuzi nie odczuwają takiego pokrewieństwa z kulturą amerykańską, żeby to łagodziło ich krytykę wobec Trumpa. Oni nie lubią Ameryki jako Ameryki, a Trumpa jako elementu kultury amerykańskiej. Natomiast Duńczycy, Niemcy i Brytyjczycy w zasadzie, tak samo jak Polacy, Amerykę lubią, tylko nie lubią Trumpa, więc mają nadzieję, że dobrze Amerykanie wezmą tego salcesona i go skrępują i zrobią z niego pomarańczową marmoladę. I tyle. Aha, jeszcze jedno. No oczywiście, jeżeli chodzi o to, na przykład naszą postawę, to determinuje ją strach przed ruskimi. Niemcy już się ruskich tak na przykład, czy Brytyjczycy aż tak nie boją, ale są bliżej Rosji niż Francuzi, Hiszpanie i Włosi, więc mają mniej czasu na reakcję. W związku z tym chcą jak najwięcej wycyckać pozytywnego od Trumpa, jeżeli nawet tego pozytywnego za dużo nie ma, więc nie jadą tak mocno. I tutaj chodzi właśnie o ten czas reakcji. Więc strach przed Rosją i to, że i to jest prawda to, co mówił Radosław Sikorski, że Ameryka ciągle daje dane satelitarne Ukrainie, chociaż już daje mniej niż Brytyjczycy i Francuzi. Chyba najwięcej obecnie chyba dają Francuzi. Natomiast też pomagają Polacy płacąc za Starlinki. Ostatnio Musk zablokował Starlinki Rosjanom, bo Rosjanie przejęli część Starlinków nielegalnie i Musk im wyłączył sygnał. Więc de facto Musk, chociaż pomaga prorosyjskiej propagandzie de facto na X-ie czasami, bo ona się pokrywa z amerykańską imperialną propagandą, czasami, bo przez swój imperializm i antyeuropeizm, to jednocześnie w sumie Rosji zaszkodził. Amerykanie też co jakiś czas jakiś tam statek rosyjski przejmą. Podobnie jak to robili niedawno Estończycy. Więc trochę tam Ameryka robi przeciwko Rosji, tylko oczywiście o wiele, o wiele mniej niż chcieliśmy i o wiele, o wiele mniej niż za Joe Bidena. Więc narody, które są bliżej położone do Rosji i które odczuwają pewną pokrewieństwo z USA kulturowe, czyli bardziej różowi na gębie, a nie południowi, oni mają ciągle jakąś nadzieję, że Trump jeszcze zostanie zagoniony do łóżeczka, dostanie bobla w japę, żeby cyckać bobla i będzie spokój. I tyle. Trzymajcie się i pozdrowionka.
Aha, ostatnio jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że postanowiłem, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, ale tam to wybrzmiało mało tak wyraźnie, postanowiłem zawiesić serię Maga Ameryka i Polska Faszolska, dlatego że właściwie wszystko, co tam można było powiedzieć, to już powiedziałem. Nie sądzę, żeby jakieś były nowe odpały, chyba wszystko, co już polscy faszyści i trumpowcy, czyli amerykańscy faszyści już nam zaskoczyli, to już nas niczym nowym chyba nie zaskoczą. Więc pomyślałem sobie, że będę o wszystkim mówił w formacie Euronewsy raczej, bo tak naprawdę liczy się tylko bezpieczeństwo Europy. Gdyby mnie ktoś spytał, co mnie jeszcze obchodzi w polityce międzynarodowej, to właściwie poza bezpieczeństwem i możliwościami rozwoju dla Europy, mojego kontynentu, bo ja mieszkam tutaj, a nie nad Potomakiem, czy nie wiem, czy w Afryce, czy w Chinach, obchodzi mnie tylko to. Więc w formacie Euronewsy będę o tym wszystkim opowiadał. Bo jeżeli coś robią Amerykaństwo i Ruscy czy Chinole coś robią, to i tak mnie to tylko interesuje w kontekście Europy. Możliwe, że serię Wielkie Chiny będę troszkę kontynuował, bo ona jest rozwojowa w tym sensie, że to jest jakiś tam wgląd w Azję i co tam Chińczycy tak naprawdę robią, a nie to, co się tam mówi. Bo to, co robią Chińczycy, nie od razu ma przełożenie na Europę, bo są daleko. Więc być może tą serię utrzymam. Ale w ramach serii Euronewsy będziemy też omawiać, no jak widzicie, robię też Q&A w ramach Euronewsów. No bo 95% tego, o czym ja mówię, to jest historia Europy i polityka Europy, prawda? Więc nie ma sensu tak dzielić. Nie sądzę, żebym robił też Q&A, po prostu Euronewsy są, jak widzicie, odpowiadam na wasze pytania, więc możecie traktować Euronewsy jako Q&A, ale oczywiście dopiero kiedy ja już opowiem to, co chciałem opowiedzieć, nie? Czyli tak to wygląda. No dobra, także do zobaczenia następnym razem. A jutro sobie omówimy dwie książki związane z historią Niemiec, bo cały czas piszę tą historię Niemiec bez mitów, także jutro sobie omówimy te książki. Trzymajcie się i powodzonka.